Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić maszynę do kopiowania y, piasku i gravelu, która działa na wersji Minecrafta jeden siedem kropka trzy. Y, To tak, zaczynamy. Potrzebne będzie mm, byle jaki budulec, gravel, kilof ewentualnie, mi-, minimum jedno szkło, dźwignia, kilka lepkich pistonów, piasek, mm, redstone, redstone repeater yy, i zaczynamy. To tak, to, to postaw-, postawimy, to tutaj wykopiemy tak. Jeszcze tutaj trzeba, tu damy redstone, tu damy repeater, może damy go tutaj. Dobra. Yy, teraz tu damy kamień, dźwignię. Działa, działa. Zobaczcie teraz. Wyłączę deszcz, bo będzie strasznie klatkować. Normalnie, gdy postawimy tutaj jakiś klocek, nie działa. Ale kiedy postawimy tutaj szkło, to wszystko powinno działać. I o, proszę, działa. Mm, tutaj postawimy... Nie. Tu nie. Tutaj. Damy tu trzy, tak dobrze, trzy są. Ciach, ciach, ciach i ciach. Hmm. Tutaj damy. Teraz. Teraz, teraz, teraz trzeba zrobić... Hmm.
Hmm, co ja robię? Okej, to można sobie pięknie, ładnie wszystko zabudować. Hmm. Tutaj też. Hmm. Tu można sobie ładnie zabudować. To najlepiej zniszczyć. Tu zabudować. To też można. Oczywiście nie musicie używać kamienia, tak jak ja to zrobiłem. Możecie użyć innego budulca. Yy, a no tak, zapomniałem. Trzeba dodać jeszcze... Potrzebne będą dwie tabliczki i dwa źródełka wody. Tu stawiamy tabliczki. Tutaj. Na samym końcu. Tu i tu dajemy wodę. A gravel, gravel tutaj. Piasek tutaj. Mm, wyrzucimy wszystko. I o, jak widać mam pusty ekwipunek, to zamknę. I o, będziemy klikać. Nic się nie dzieje, ale kiedy przytrzymamy... Mm, oczywiście z obu stron możemy dać piasek, co kto woli. I o, proszę bardzo. Tutaj niczego nie ubywa, a nam przybywa. Mm, można szybko nazbierać. Piasku, gravelu. Działa to tylko z piaskiem i gravelem, ponieważ tylko na nie działa grawitacja. Jakby grawitacja działała na, nie wiem, na blok diamentu, też można byłoby go tu wstawić, ale nie działa. Działa tylko na to. I, i tyle. Szybko można sobie tego dużo nazbierać.
I o, przed chwilą nie mieliśmy nic. Tutaj dalej nic, no tutaj już jest tego trochę. Jest to przydatne, kiedy chcemy sobie zrobić domek z gravelu. Chociaż rzadko to bywa, może z sandstone'u, częściej spotyka się. I ten piasek jest normalny, nie żaden zbugowany, po prostu zwykły piasek, tyle że skopiowany. No i można wszystko pięknie, ładnie stawiać. No i to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję, że poświęciliście mi swój czas. Na razie.